Dzięki pracownikom naukowym i studentom Politechniki Częstochowskiej Muzeum Zagłębia Staropolskiego w Sielpi Wielkiej może się pochwalić jedynym w Europie działającym piecem pudlingowym pochodzącym z dziewiętnastego wieku.
Piec pudlingowy powstał w Anglii, a w Sielpi stanowił część walcowni, jaka funkcjonowała na tym terenie do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego. Od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego do wybuchu wojny był jednym z eksponatów znajdujących się w Sierpiańskim Muzeum. Dziś piec ponownie działa, a wszystko to dzięki staraniom pracowników i studentów Politechniki Częstochowskiej, którzy od czterdziestu lat opiekują się Muzeum Zagłębia Staropolskiego. To właśnie oni przeprowadzili żmudne badania i wykonali prace remontowe pieca, a także zainteresowali firmy, które sfinansowały trwające od wielu lat przedsięwzięcie.
W latach osiemdziesiątych powstała inicjatywa mająca na celu choćby po części odbudowanie w Muzeum Zagłębia Staropolskiego maszyn, które wchodziły w ciąg układu technologicznego. Powstał pomysł rekonstrukcji pieca pudlingowego. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych wykonano dokumentację tego pieca, a od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące ósmego piec został w całości zrekonstruowany.
Jednym z pracowników naukowych, który nadzorował pracę, był doktor Jarosław Boryca. Podkreśla on, że odbudowanie pieca było sporym wyzwaniem.
Taka sprawa dosyć, e, która sprawiła nam dosyć kłopotów, była związana właśnie e, z naszym kominem, mianowicie w pierwszym etapie on został podciągnięty, prawda, pod dach, przy czym należało ten komin zabezpieczyć, prawda, czyli te wszystkie elementy, które tutaj są, tak zwane ściągi, je należało na wysokości po prostu zakładać. Podobnie później przy wyjściu nad komin wszystkie elementy na wysokości trzeba było pozakładać, więc no, sama praca już na tej wysokości sprawiała pewien, pewien kłopot.
Mówiąc o Sierpiańskim Muzeum, warto wspomnieć, że obok pieca zobaczyć możemy między innymi mające osiem metrów średnicy koło, które napędzało znajdujące się w dawnej walcowni maszyny, które choć są niekiedy jedynymi istniejącymi w Europie, dzięki Częstochowskiej Politechnice nadal działają.
Mimo iż są to maszyny dziewiętnastowieczne, równocześnie pracujące z tym zakładem tylko w innych zakładach, a uruchomione przez Politechnikę Częstochowską. I za chwilę Państwu to właśnie zademonstrujemy, zademonstrujemy, a są to jedyne egzemplarze w tej chwili zachowane na świecie firmy oczywiście Foxa.
Już wkrótce na naszej antenie obszerny materiał, jaki nasza telewizja przygotowała w Muzeum Staropolskim mieszczącym się w Sielpi Wielkiej.